Wybieram szczęście i codziennie nad nim pracuję. Jestem szczęśliwa. Obfitość jest moim naturalnym stanem. Kocham moje życie z wzajemnością. Codziennie doświadczam szczęścia, radości i miłości. Szczęście wypełnia całe moje życie. Kocham i jestem kochana. Doceniam siebie i moje szczęśliwe życie. Jestem źródłem szczęścia i miłości. Żyję w radości i w pełni szczęścia. Cokolwiek robię, owocuje to radością i szczęściem. Zasługuję na szczęśliwe życie i takie codziennie tworzę. Wybieram szczęście, a szczęście wybiera mnie. Wdzięczność wypełnia całe moje życie. Tworzę szczęście dla siebie i innych. Zawsze wybieram pozytywne nastawienie. Mam niesamowite szczęście w każdej dziedzinie życia. Jestem magnesem na szczęście. Zawsze spotykają mnie dobre rzeczy. Nieustannie przyciągam szczęście i dobrobyt. Życie daje mi to, co najlepsze, zawsze. Jestem osobą, która zawsze ma szczęście i codziennie się nim dzieli. Każdego dnia przyciągam do mojego życia więcej szczęścia. Zawsze znajduję się we właściwym czasie i miejscu. Codziennie dziękuję za moje szczęście. Moje pozytywne myśli tworzą moje szczęśliwe życie. Szczęście jest moim naturalnym stanem. Czuję się świetnie w moim życiu. Wdzięczność jest fundamentem mojego szczęścia. Wybieram mądrze i z korzyścią dla siebie. Każda moja decyzja daje mnie i innym pełnię szczęścia. Codziennie żyję życiem moich marzeń. Wybieram szczęście i codziennie nad nim pracuję. Jestem szczęśliwa. Obfitość jest moim naturalnym stanem. Kocham moje życie z wzajemnością. Codziennie doświadczam szczęścia, radości i miłości. Szczęście wypełnia całe moje życie. Kocham i jestem kochana.
Doceniam siebie i moje szczęśliwe życie. Jestem źródłem szczęścia i miłości. Żyję w radości i w pełni szczęścia. Cokolwiek robię, owocuje to radością i szczęściem. Zasługuję na szczęśliwe życie i takie codziennie tworzę. Wybieram szczęście, a szczęście wybiera mnie. Wdzięczność wypełnia całe moje życie. Tworzę szczęście dla siebie i innych. Zawsze wybieram pozytywne nastawienie. Mam niesamowite szczęście w każdej dziedzinie życia. Jestem magnesem na szczęście. Zawsze spotykają mnie dobre rzeczy. Nieustannie przyciągam szczęście i dobrobyt. Życie daje mi to, co najlepsze. Zawsze. Jestem osobą, która zawsze ma szczęście i codziennie się nim dzieli. Każdego dnia przyciągam do mojego życia więcej szczęścia. Zawsze znajduję się we właściwym czasie i miejscu. Codziennie dziękuję za moje szczęście. Moje pozytywne myśli tworzą moje szczęśliwe życie. Szczęście jest moim naturalnym stanem. Czuję się świetnie w moim życiu. Wdzięczność jest fundamentem mojego szczęścia. Wybieram mądrze i z korzyścią dla siebie. Każda moja decyzja daje mnie i innym pełnię szczęścia. Codziennie żyję życiem moich marzeń. Wybieram szczęście i codziennie nad nim pracuję. Jestem szczęśliwa. Obfitość jest moim naturalnym stanem. Kocham moje życie z wzajemnością. Codziennie doświadczam szczęścia, radości i miłości. Szczęście wypełnia całe moje życie. Kocham i jestem kochana. Doceniam siebie i moje szczęśliwe życie. Jestem źródłem szczęścia i miłości. Żyję w radości i w pełni szczęścia. Cokolwiek robię, owocuje to radością i szczęściem. Zasługuję na szczęśliwe życie i takie codziennie tworzę. Wybieram szczęście, a szczęście wybiera mnie. Wdzięczność wypełnia całe moje życie. Tworzę szczęście dla siebie i innych. Zawsze wybieram pozytywne nastawienie. Mam niesamowite szczęście w każdej dziedzinie życia.
Jestem magnesem na szczęście. Zawsze spotykają mnie dobre rzeczy. Nieustannie przyciągam szczęście i dobrobyt. Życie daje mi to, co najlepsze, zawsze. Jestem osobą, która zawsze ma szczęście i codziennie się nim dzieli. Każdego dnia przyciągam do mojego życia więcej szczęścia. Zawsze znajduję się we właściwym czasie i miejscu. Codziennie dziękuję za moje szczęście. Moje pozytywne myśli tworzą moje szczęśliwe życie. Szczęście jest moim naturalnym stanem. Czuję się świetnie w moim życiu. Wdzięczność jest fundamentem mojego szczęścia. Wybieram mądrze i z korzyścią dla siebie. Każda moja decyzja daje mnie i innym pełnię szczęścia. Codziennie żyję życiem moich marzeń.